Witajcie w kolejnym odcinku projektu Ford GPW 70311. Tak jak dobrze już pewnie wiecie, cała karoseria wraz z moją ramą od Forda trafiły do warsztatu Adama, Carrington Service. No i prace tam nabrały naprawdę, bym powiedział, potężnego tempa. Z Adamem ustalaliśmy to tak na mniej więcej 3-4 miesiące pracy. No i zakładając, że blacharka będzie robiona jakby najdłużej, bo głównie 90% prac to czysta blacharka. Się okazuje, że Rafał, ich blacharz, no włączył bieg turbo i jeżeli śledzicie kanał Adama, no naprawdę prace tam w zatrważającym tempie są robione. Dlatego dzisiaj skupimy się na tym, że pokażę Wam trochę części, które właśnie będę wysyłał do nich. Tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji, najlepiej już teraz, zalajkujcie, udostępnijcie i zaczynamy. Zadaniem Adama jest ogólnie zrobić całą karoserię na ramie. Pewne rzeczy, tak sobie przemyślałem, trzeba byłoby dać im już. Takie drobiazgi, które by oni przykręcili, dlatego że raz pomalowana maska, najlepiej już z tymi wszystkimi okuciami, będzie tematem totalnie zakończonym. Jeszcze Adam tego chyba nie wie, bo jeszcze o tym nie mówiłem, ale będę też prosił ich o zrobienie wszystkich, nazwijmy to sygnatur, malowań, czyli gwiazdy, dana dywizja i tak dalej. Jeszcze się zastanawiam konkretnie, w jakie, nazwijmy to, barwy ma być malowany Ford. No ale to jeszcze zostawimy sobie troszeczkę na później. Tak więc dzisiaj pokażę Wam krótko rzeczy, które no, są im potrzebne nawet już, a co niektóre będą potrzebne im za jakąś chwilę. Do przednich bocznych paneli będą potrzebować Prawdopodobnie takich koszyczków. Ja mam akurat oryginalne, wycięte chyba z mojej podłogi dokładnie, z tego co pamiętam. Tak więc wyślę im wszystko, co mam w tym temacie. Ponieważ no, ja tam tym ani nie handluję, ani nie będę potrzebował tego więcej, więc ważne, żeby dla mnie starczyło. Boczne mocowania do stelaża. Akurat moje oryginały, zauważcie, bardzo wczesne, sygnowane GPW i takim długim numerem. Najczęściej jeżeli chodzi o Forda, no to tu jest taka tylko F-ka. No to F. Ja w sumie powinienem mieć w swojej karoserii tylko z F-ką, z tego względu, że moja karoseria jest późna, a te są wczesne, ale wolę mieć oryginał niż kopię. Drugie mocowania, które przychodzą tutaj bardziej jakby z boku, to będą już w kopii i je przywiezie mi mój kolega Krystian, którego serdecznie pozdrawiam. Tu mam powyciąganych trochę śrubek, takie zestawy całe. Zastanawiam się, to są chyba do przykręcenia koło zapas. To nie. To nie. Windshield też nie. Ok, wysyłam komplet śrub sygnowanych F do wszystkich rączek. Rączki już są u Adama. Co tu jeszcze mam? Ford pompa wody. No nie, to nie będzie mi potrzebne. Ford to też nie będzie mi potrzebne. Też, szczerze mówiąc, nie pamiętam, ale chyba też mi nie będą potrzebne. Co to jest? Footrest. Tutaj do podnóżek. No to te będą potrzebne. Cyk. I tu mam komplet śrub. Raz, dwa, trzy. Komplet śrub do przykręcenia tylnych montaży do stelaża. No będę musiał to trochę lepiej popakować, żeby to się nie rozleciało. Wyślę dwa przednie wzmocnienia do bocznych paneli. Może to Rafał wykorzysta, może nie. I <clears throat> jeszcze gdzieś tutaj mam. Tylko gdzie to jest? O, tu są.
Dwa. Dwa. Ale gdzieś mam jeszcze więcej tych Footman Loopsów. No muszę je odnaleźć. Cik, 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 cik. Kiedyś, kiedyś to wykręcałem, a teraz... O, chyba to tutaj. Teraz tak, te są z tego co pamiętam. Cholera, nie pamiętam. To są chyba... No właśnie. Któreś są do ramki, któreś są do tyłu. Cie. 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 Najlepiej wyślę mu je wszystkie. Adam sam to pewnie elegancko rozkmini, o co tutaj w tym chodzi, bo ja już nie pamiętam. Do tego śrubki. Nie, to te na pewno będą od ramki, coś mi się wydaje. Okej. No, okej, chyba więcej nie mam. Czyli tak, są raz, dwa tego typu chyba przechodzą na tył burty, a te chyba przechodzą na ramkę do przodu. Pytanie tylko, czy takie to są 4 sztuki, czy więcej. No, tego nie pamiętam. Musiałbym to sprawdzić. Okej, tu moja skarbnica części. Tak jeszcze patrzę, czy coś tutaj dobrze by było do Adama wysłać, co by mu się przydało, ale chyba nie. Wszystkie te rzeczy tak po prostu z czasem to już sam będę je montował i to będzie bardzo przyjemne i mam nadzieję, że to wszystko Wam pokażę i będzie na pewno interesujące, kiedy będziemy dokręcać, wiecie, te wszystkie smaczki, te lampki, to wszystko, no to to będzie naprawdę uczta. Okej, czyli te rzeczy jeszcze muszę popakować. Czekam tutaj jeszcze na mocowania od Krystiana, te drugie. Jeżeli chodzi o te drugie mocowania do stelażu, takie bardziej nazwałbym je fikuśne, bardziej bliżej tyłu. No to mój kolega serdeczny Krystian, którego serdecznie pozdrawiam cię, Krystian, przywiezie mi to z Belgii i wtedy w całości to wyślę wszystko do Adama. Sam stelaż jest na tyle duży, że Adam ma mi przywieźć to z Belgii chyba, czy tam z Francji, gdzieś tam jadą w te rejony i na pewno mi to przywiezie.
Ważne jest to, że kiedy oni będą budować tą karoserię całą i tak dalej, padłem na taki pomysł, bo widziałem, że mieli taki problem, aby zamontować już plantekę docelową, czyli cały ten dach. Okazuje się, że na przykład można wszystko mieć fajnie pospawane. W szczególności to jest problem ramki przedniej, ponieważ ona może mieć różnie wygięte te mocowania i się okazuje, że na przykład plandeka się nie spina w całości. No i jest wielki problem. Problem jest wtedy przede wszystkim, kiedy mamy całość już pomalowaną. Wiecie, kiedy no aż szkoda tego ruszać, tej farby i tak dalej, a tutaj taki klops. Tak więc mam nadzieję, że to wszystko po prostu Adam mi złoży. Dodatkową rzeczą, którą poprosiłem, będą tak zwane, ja to nazywam takimi mini drzwiczki, czyli taka płachta jakby materiału zamykająca te wejścia do auta. Z tego też względu, że to wszystko jest przypinane takie specyficzne klipsy, też chciałem, żeby to wszystko pasowało. Boję się tego, że po prostu za jakiś czas kupię sobie takie drzwiczki, zamontuję i coś, no właśnie, może problem, może ich nie zamontuję, z tego względu, że coś będzie nie ten rozstaw. Kiedy blachę się składa, kiedy karoserię się składa, no z takich puzli, z takich klocków, jakie trafiły do Adama, a oni tak, najczęściej tak to robią, czyli rozkładają całą kastę na części, no to wolę, żeby to wszystko naprawdę w 100% w końcu grało i żeby móc przejść do kolejnych etapów. W garażu cisza i spokój. Nawet już nie pamiętam, czy gdzieś pokazywałem, czy nie pokazywałem, ale przyjechały do mnie, że tak powiem, właściwe opony, czyli Firestony, takie dokładnie jak były na wojnie. Tylko i wyłącznie Firestone i Goodyear robi takie opony, czyli te docelowo, które były stosowane w autach wojennych. Oczywiście są jeszcze wczesne Fordy, które miały opony z napisem Ford, ale jest to jedna z droższych opon, a po drugie w sumie to ona nie do końca mi pasuje, ona pasowała jakby do mojej ramy, ale nie do mojej budy. Tak więc do opon, a bardziej kół w najbliższych odcinkach wrócę i będziemy to składać w jedną całość. Felgi czekają, śruby też, tak więc no, długie zimowe wieczory, aby to wszystko złożyć, podmalować te śruby. Trochę to na pewno energii jeszcze zje.